I znowu jak ubiegłej niedzieli, piękny niedzielny poranek, tak dzisiaj od samego rana myślę sobie o tych, którzy właściwie już za chwilę będą startować w Silesia Maratonie, który właśnie dzisiaj, zazdroszczę im nieco, tam i moi dwaj bracia, jeden z moich przyjaciół, oni będą biegali po drogach Katowic i nie tylko Katowic. Ja dzisiaj chciałbym porozmawiać z tobą też o drogach, ale o drogach miłości. Drogach miłości, na których czeka na nas Bóg, by tam z nami się spotykać, by tymi drogami nas prowadzić, by nieustannie człowiek na te drogi, na te drogi wracał i takimi drogami chciał chodzić. Także zasłuchajmy się w dzisiejsze Boże Słowo, w dzisiejszą Ewangelię i może zapragnijmy wspólnie, może powrócić, a może jeszcze bardziej utwierdzić się na drogach miłości. Z Ewangelii według świętego Marka. Faryzeusze przystąpili do Jezusa, a chcąc go wystawić na próbę, pytali go, czy wolno mężowi oddalić żonę. Odpowiadając, zapytał ich, co wam przykazał Mojżesz? Oni rzekli, Mojżesz pozwolił napisać list rozwodowy i oddalić. Wówczas Jezus rzekł do nich, przez wzgląd na zatwardziałość serc waszych napisał wam to przykazanie. Lecz na początku stworzenia Bóg stworzył ich jako mężczyznę i kobietę. Dlatego opuści człowiek ojca swego i matkę i złączy się ze swoją żoną i będą oboje jednym ciałem. A tak już nie są dwojgiem, lecz jednym ciałem. Co więc Bóg złączył, tego niech człowiek nie rozdziela. W domu uczniowie raz jeszcze pytali go o to. Powiedział im, kto oddala swoją żonę, a bierze inną, popełnia względem niej cudzołóstwo. A jeśli żona opuści swego męża, a wyjdzie za innego, popełnia cudzołóstwo. Przynosili mu również dzieci, żeby ich dotknął, lecz uczniowie szorstko zabraniali im tego. A Jezus, widząc to, oburzył się i rzekł do nich, pozwólcie dzieciom przychodzić do mnie, nie przeszkadzajcie im. Do takich bowiem należy Królestwo Boże. Zaprawdę powiadam wam, kto nie przyjmie Królestwa Bożego jak dziecko, ten nie wejdzie do niego. I biorąc je w objęcia, kładł na nie ręce i błogosławił je. Chciałbym odczytać dzisiejszą Ewangelię w takim kontekście szerszym niż tylko dotyczącym relacji małżeńskiej. Oczywiście nie zawsze tak jest, ale myślę, że sobie w zdecydowanej większości stanięcie przed takim dylematem, O, o którym wspominają dzisiaj faryzeusze, pytając Jezusa, czy wolno mężowi oddalić żonę, stanięcie przed tego typu dylematem chyba w większości momentów jakby zaistniało dlatego, że gdzieś kiedyś trochę zboczyliśmy z dróg miłości, że gdzieś kiedyś zrezygnowało się, zniechęciło, poszło się drogą egoizmu, drogą wydawałoby się może łatwiejszą, poszło na jakiś kompromis. Nie chciało powalczyć o miłość po raz kolejny. Oczywiście sytuacje złożone i w relacji, tak szczególnie jak relacja małżeńska, to niejednokrotnie bardziej skomplikowane. Ale spójrzmy dzisiaj właśnie na tą może czasami pewną pokusę, ale bardziej może jakby tę chwilę, kiedy człowiek staje przed pewną decyzją, przed pewnym wyborem. Zawalczyć o miłość, poszukać w sobie sił, by kochać bardziej i znowu wejść na drogę miłości, czy też albo dać się zwyciężyć egoizmowi. A to może też nie zawsze egoizm. Może po prostu dać się zwyciężyć rezygnacji, zniechęceniu i troszeczkę pójść na skróty, odpuścić, powiedzieć sobie, nie chce mi się walczyć o tą miłość, nie chce mi się gdzieś tam może czasami w pewien sposób zmagać z sobą, by, by miłość uratować, by o miłość zawalczyć, by pokochać, by pokochać mocniej, by podejść z miłością w obliczu może jakiejś nowej zaistniałej sytuacji, jakiejś pewnej trudności, jakiejś pewnej okoliczności, które gdzieś się wydarzyły w danej relacji czy w danej społeczności. I teraz prawda o tym, że Bóg, będąc Bogiem miłości, czeka na nas właśnie na tych drogach miłości. Nie więc jeżeli pójdę drogą egoizmu, albo też taką drogą odpuszczenia, rezygnacji, drogą niemiłości, to tam z Bogiem się rozminę. Więc jeśli może dzisiaj, nie, czujesz, że już oddalasz się od jakiegoś czasu, od swojego współmałżonka, To może dzisiaj jest ten czas, kiedy Bóg chce wkładać w twoje serce, nie mówię, że dokonywać cudu i od tak wszystko się zmieni, ale wkładać w twoje serce takie pragnienie większej miłości, pragnienie pewnej nowości w tej miłości, pragnienie, tak chcę podjąć wysiłek, pewien trud miłości, chcę ponowić w sobie decyzję miłości. Nie tam, gdzie może pewne zniechęcenie, pokusa zrezygnowania. Tam, gdzie może czujesz, że zaczynasz nabierać dystansu, zaczynasz, zaczyna powstawać jakiś mur między tobą a jakąś konkretną osobą. Tam może dzisiaj Pan Bóg chce dawać siły, by coś z tym murem zrobić, by coś gdzieś się skruszyło, by człowiek na nowo wszedł na drogę miłości, bo tylko na tej drodze odnajdę sens, tylko na tej drodze spotkam się z Bożą łaską. Tam na tej drodze czeka na mnie Bóg, który chce mnie umacniać. A najpierw potrzeba tego trudu, tej decyzji. Jest to na pewno niejednokrotnie droga, droga trudniejsza, ale jakże piękniejsza i bardziej owocna. Jest wolą Boga, by nieustannie na nowo, w konkretnych sytuacjach, konkretnych relacjach, kierować nas na nowo na drogę miłości. Ja to tak łatwo czasami poddać się temu zniechęceniu. Tak łatwo zrezygnować. Tak łatwo kogoś skreślić. Nie? Czasami tak łatwo i nie wiem, jakaś ważna dla nas relacja, która może już trwa od dłuższego czasu. I nas pojawiają się jakieś trudności. Nawet będzie obiektywne. Ktoś gdzieś nam nie? Czy, czy, czy wyrządził jakąś krzywdę, czy, czy my mamy takie wrażenie, że coś takiego zrobił. I wkradła się pokusa, żeby, żeby skreślić. Powiedzieć sobie koniec. Nie? I oczywiście, to też znowu sytuacje różne, złożone, ale zasadniczo ten wysiłek, by i to znaleźć w sobie miłość na nowo, a to nie w sobie, tylko tu potrzeba nie, przyjścia do źródła tej miłości, czyli spotkania z tym źródłem, którym jest sam Bóg. Spotkania z Nim, by na nowo mieć te siły, by z miłością to umacnia. A ostatecznie, zobaczmy, wejście ponowne na drogę miłości musi rozpocząć się od naszego ponownego zapatrzenia się w Jezusa. Nie byśmy znowu, kiedy doświadczam, że po ludzku ciężko mi kochać, że nie, nie znajduję w sobie sił do miłości, że ostatecznie po ludzku wolałbym zrezygnować, Tam zapatrzyć się znowu w Jezusa. Powiedzieć: Panie, ja chcę tak jak Ty. Tak jak Ty kochać, tak jak Ty mieć w sobie siłę do miłości. Wołać może dzisiaj w modlitwie, w jakiejś konkretnej sytuacji, tam gdzie jest pokusa podejścia bez miłości. Panie, wciąż z siebie tak mało kocham, wciąż sam z siebie tak słaby w miłości jestem. Dlatego chcę znowu zapatrzyć się w Ciebie. Chcę tej miłości mieć więcej. Ty, ty dawaj mi siły do miłości. I przywróć mi wiarę, że ma sens zmagać się w tym nieustannym, ponownym wracaniu na drogę miłości. Droga miłości jest dobrą drogą. Droga miłości mocniejszej, głębszej. Jest dobrą drogą, bo po tych drogach właśnie człowiek chodzi, biega z Jezusem właśnie. Na tych drogach jest On. Tymi drogami On prowadzi. To są dobre drogi. Warto nimi chodzić. Dobrej Bożej Niedzieli Ci życzę i dobrego, Bożego, błogosławionego tygodnia.